Ile Polacy tracą, a ile zyskują na alkoholu? Właśnie okazało się, że Karol Nawrocki nie podpisze ustawy podnoszącej akcyzę za alkohol. Była to zresztą jedna z jego wyborczych obietnic. Czy to dobrze? Spójrzmy na liczby. Chociaż również w Polsce rośnie popularność napojów bezalkoholowych, to nie ukrywajmy, Polacy lubią wypić. Z danych GUS wiemy, że przeciętny Polak w 2023 roku wypił około 87,5 litra piwa oraz ponad 4 litry alkoholi mocniejszych, począwszy od wina. Według danych Ministerstwa Finansów wpływy do budżetu państwa z akcyzy na alkohole w 2023 roku wyniosły, uwaga, prawie 14 miliardy złotych. Jeśli chodzi jednak o koszty spożywania alkoholu przez Polaków, to według NFZ refundacja świadczeń dla pacjentów zmagających się z alkoholizmem wynosi rocznie około 1 miliarda złotych. Jednak koszty społeczno-ekonomiczne, chociaż trudne do oszacowania, są na pewno o wiele, wiele wyższe. Czy uważasz, że akcyza na alkohole sprzedawane w Polsce powinna być wyższa? Daj znać w komentarzu. I nie zapomnij mnie obserwować, aby nie przegapić innych ciekawostek ze świata finansów i nie tylko.